Ja mówię do niego, brachu, jestem ranny. Zaprowadził mnie do szpitala amerykańskiego, ten był bliżej. Byłem położony na łóżku szpitalnym. Pielęgniarka rozcina mi spodenki, a ja mówię do niej, przecież ja mam za chwilę maraton za tydzień. Pamiętam te słowa. Jakby to moje myśli były w ogóle gdzie indziej w tamtym momencie. Dostałem morfinę, ale za chwilę wnoszą tego młodego chłopaka, który pobiegł wtedy za mną. Ja pamiętam, jak leżał obok mnie po lewej stronie. Zdawało mi się, że ma koszulkę na twarz naciągniętą. I ja nie pamiętam, czy ja zadałem pytanie lekarzom, czy on żyje. Ja spojrzałem na tę wymianę ich spojrzeń między sobą. I to też było chyba bardziej odpowiedź taka właśnie między nimi. Ten chłopak umiera obok mnie. A ja dostaję w serce jakieś nieprawdopodobne uczucie, które odzywa się za chwilę, kiedy jest segregacja rannych i kiedy jestem już w polskim szpitalu, przychodzą do mnie amerykańscy koledzy tego chłopaka. Podchodzą do mnie, szukają gościa, który był z nim. Podchodzą do mnie. Ja pamiętam te nasze żołnierskie łzy, to nasze poruszenie.